Czerwonym Diabłom na Górnym Śląsku nigdy nie grało się łatwo. W Rudzie Śląskiej tradycji stało się zadość. Gwiazda od pierwszej minuty ruszyła do ataku i parokrotnie przetestowała Sebastiana Kartuszyńskiego. Po drugiej stronie parkietu aktywny na dystansie był Jakub Konkol, ale dobrze bronił Aleksander Waszka. W szóstej minucie piłka z rzutu rożnego dotarła do Michała Chyżego, a ten przymierzył mocno, precyzyjnie i było 1-0. Halembianie mieli w pierwszej odsłonie kilka okazji ku temu, żeby podwyższyć prowadzenie, ale brakowało skuteczności. To zemściło się w 19 minucie, kiedy po przechwycie piłki w środkowej strefie kontratak skutecznie wykończył Mikołaj Kreft. Początek drugiej odsłony to popis gry Chyżego, który w krótkim odstępie dwukrotnie był bliski ponownego wpisania się na listę strzelców. W tej sytuacji piłka po rykoszecie zatrzymała się na obramowaniu bramki. Później do głosu doszli chojniczanie i kilkakrotnie pod halemską bramką zrobiło się gorąco. W dodatku w 34 minucie miejscowi popełnili szóste przewinienie. Do piłki podszedł Kartuszyński i przegrał wojnę nerwów z Waszką. Ostatnich 60 sekund to mała kanonada w wykonaniu przyjezdnych. Piłkę meczową miał Mateusz Weserling, ale Waszka nie dał się zaskoczyć.
Pierwsze dwie zmiany w pierwszej połowie w naszym wykonaniu nieciekawe. Miałem wrażenie, że jesteśmy jeszcze w busie, ale z minuty na minutę wyglądało to coraz lepiej i druga połowa uważam, że już pod nasze dyktando.
Ja się spodziewałem bardzo ciężkiego meczu. Wiedziałem, jak Rudzianie grają, tak gdzieś tam jeszcze jak grałem w Gdańsku i nie wszedłem do Chojnic, graliśmy tutaj baraże, to był bardzo ciężki mecz.
Mateusz dzisiaj bardzo dobrze pracował na piwocie, dużo tych sytuacji kreował dla kolegów. Wydaje mi się, że pierwsza połowa była pod nasze dyktando, mogliśmy ją szybciej zamknąć.
Trochę głupio straciliśmy bramkę pod koniec na 1-1. W drugiej połowie też zaczęliśmy dobrze, potem szybko złapane 5 fauli i niestety musieliśmy schować się troszkę niżej.